Transmituję na żywo, rozpocznij transmisję, no. Nadajesz na żywo. Migała. Wow. Tylko tak... Tak, żebym tak powiedział, średnio transmituję. O dobra, mam. Chyba. <laughs> Raczej nie. Nie. Nie wiem. To jest no. Mm. Mm. Teraz mam transmisję. Jest! Halo. Dobra, słabo mi dźwięk w ogóle, tak mega w ogóle nie słychać bardzo. Dobra, słabo mi dźwięk w ogóle, tak mega słychać bardzo. Nie, dobra, bo to się za chwilę w tę, w pętlę zapełni. Dobra, skoro wiem, że przynajmniej słychać wszystko, to spoko, spoko. Komputer tak o, nie chcę, żeby mi całą mordę było widać. Mm, czekaj, daję co. Ale crash mózgu, nie? Crash mózgu, chuj. A wiesz co? Gówno. E, Dobra, dobra, nieważne, wiem, nieważne, nieważne. Czekajcie, damy sobie... Dobra, też nie mogę. Dobra, ja mordo! Odłożę sobie słuchawkę, bo mega mordę. Jeżeli mam dwie słuchawki sobie, nie? Nie wiem, puściłem jakąś tle, żeby sobie odchillowała bomba. Bo tak. Puszczamy taką typową, taką typową, tradycyjną muzyczkę, żebym tak powiedział. Tak, tak, tak. Taka typowa muzyczka, to starter, typowy starter, bym tak powiedział. No ja. Typowy starter. Dobra. Au, kurwa, uszy bo.
Walić tą muzyczkę na ryj. A ja nie potrafię gadać. Dobra, będziecie mnie słuchać. Na wasze nieszczęście mnie będziecie słuchać. Nie wiem, pograłbym sobie w jakąś gierkę. E, ale nie wiem, na którą mam kategorię live'a zrobić. Nie? Problem. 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 Chyba coś mam z <laughs> Panda Vibe w ogóle w tle w galerii. Dobra, nieważne. E, mam chyba coś na rozrywkę. No to rozrywka, mam rozrywkę z graniem w gry. Lecimy. E, we FNAFa byśmy sobie pograli. W sumie byśmy mogli. We FNAFa? Mm, mm, mm. FNAFa? Nie wiem, nikogo na razie nie ma. Chillera bardzo. E, nie wiem. We FNAFa myślicie, żebym sobie mógł pograć? Albo w Rec Rooma? Mhm. W Rec Rooma bym sobie po- pograł, pograł. Albo... Nie. Przemyślę, muszę to przemyśleć, bo mi się w ogóle nic nie chce robić, nie? Ja chilluję sobie bombę nawet w domu i ja... Garry's Mod. Jeszcze mogę w Garry's Moda pograć. Mam tak, mam FIFA Simulatora, mam Simsy, mam Garry's Moda, mam FNAFa, mam FNAFa sześć, mam e, U C N-a, mam Fortnite'a, mam Toca Boca, to mam Akinatora, mam Uno, mam Pou, mam mam y, G T A, G T A, mam e, mm, Diablo, mam Plants versus. Zombies, mam Among Usa, mam FIFA dwa, mam, kurwa, dużo tego mam. Spoko, byśmy sobie taką gierkę ojebali. Tylko nie wiem, jaką grę sobie dać. Problemy Najmana mam, damy sobie, nie wiem, gramy sobie giereczkę. Po- Pogramy z Poconów FNAFa. FNAFy to się na mnie patrzy, czy- noc czwarta chyba jestem, więc będzie śmieszne na pewno. Darmowe, co się dzieje w ogóle. Ale FNAF to jest taka bardziej gra, wiecie, taka gra, żebym powiedział, taki szybki wywiad zrobię, kurde, ale to jest taka gra bardziej, to nie jest taka gra straszna, nie scary content, tylko to jest taki bardziej, wiecie, to jest taki, że starasz się robić te noce i później właśnie, kurde, ktoś cię zabija, to się bardziej denerwujesz niż, niż, niż właśnie się wystraszasz, nie? Moment, ale ogólnie to mniej więcej na takiej podstawie działa. Więc no. Ja tu trochę przegrałem w FNAF, ja w ogóle kupiłem FNAF. Dobra, dałem kola.
O, nawet tylko nie mogę wyciszyć. Mogę. A, ich nie ma. No właśnie, no właśnie. Dobra. Ej! Neymara. Dobra, będziecie coś tam... Dobra, będziecie coś tam słyszeć, powinniście przynajmniej. Dobra, tu nie ma. Dobra, jeden jest. It's me. Dobra, gramy, gramy, gramy. Na chillku. Trochę trzeba się skupić w tą grę, ale oprócz tego jest... Tego, ma chyba skurcz szyi. Chica ma skurcz szyi, ale smutno. Ale ma ryj brzydki. Jakiś brzydki ma ryj. Patrzcie na nią. Ale ona jest brzydka. Ona jest brzydziutka, taka wiesz, taka wygląda mniej więcej jak, nie wiem. Stąd przestań srać na podłogę. Nie, nie sraj na podłogę napisane w regulaminie. Ale miły regulamin. Dobra, marnuję w ogóle energię na patrząc na ryjczyki, nie? Tak wiesz. Tylko mówię. Tup, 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 tup. Chica. O, siema. O, siema. Myślałem, że jak się... I nie ma. Boniacz, boniacz też nie. A. Jesteśmy bezpieczni. Boniacz. O, Boniacz. Dobry, mordo. Scary, spooky, skeleton. Gdzie z mojego ofisu? Pączkiem. Pączki jem jak ten, jak ten grubas z filmu o policjantach w Ameryce. W Ameryce w ogóle te policjanci jedzą pączki. Ale fajnie, nie? Stary, jedziesz se, mordo, jedziesz se do pracy, jesz, żresz, pijesz i siedzisz se w aucie, nie? Tak praca te- tego, nie taksówkarza, tylko jak praca kury! Jak praca, o kurde, jak praca Ej, no co jest? Guzik. Jak praca... Jak się mówi na tego typa? Tego od ciężarówek. Masz. Masz. Jak praca tego ziomka od ciężarówek. Kierowca od ciężarówek. Albo autobusisty. Nie, autobusisty tak. Autobusista. W ogóle jak zaczynam kanał, to zacząłem drzeć mordę kiedyś w G T A autobusista. Co ten autobusista ro-, o. Co ten autobusista robi, nie? Ale to była specjalna. Ustawiony autobusista. To nie grali. Dzisiaj tak randomowo z F NAF-em sobie wjechałem. Nie wiem, nie, może będzie kiedyś, e, ten F NAF, e, na kanale. Może kiedyś będzie F NAF na kanale. Teraz za bardzo nie mam jak... O, siema Fox. Teraz za bardzo nie mam jak czytać czatu, wiecie, ale sam nikt zapewne nic nie napisał, bo jest, nie mam kumpli. Natomiast... Nie, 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 może kiedyś wleci F NAF na kanał. Pojęcia. Nie wiem, na pewno jak przejdę teraz tego do, do czwartej nocy, to zapewne może wbiję F NAF na kanał. Ale nie wiem, zależy czy się poddam, czy nie. Spodziewałem w ogóle się, że F NAF do czwartej nocy będzie taki łatwy, bo ja dosłownie się nawet nie starałem, nie? Ja w pierwszej nocy też nie umarłem, ja w drugiej... Ja w ogóle od czwartej nocy... Powiem to może jak skończymy grać w F NAF-a. O, ty dziwko. Jak skończymy grać w F NAF-a, bo zapewne to, co powiem, mi się odbije. Więc... Co jest trzecia... Trzecia w nocy. O kurde. O, dobra. Dobra, Fox chilluje bombę. Zapewne mi się odbije. Patrz, go też szyja boli. Troszkę bardzo go szyja boli. Dobra, marnuję na niego energię. No. A widzicie? Ruszył się, by się nie ruszył. To mi fucka pokazuje. To fajny ziomek. Co to jest? O cholera! Czy to Freddy Fazbear? O, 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 o. Kto to jest? Czy to Freddy Fazbear?
To Freddy Fazbear. On nawiedza animatroniki. Freddy Fazbear jest bad boy. Ta, Freddy Fazbear daje ból szyi animatronikom. Dziwny Freddy Fazbear. Bardzo sus. Dobra, mam szesnaście procent, to się lepiej skupię. O ty kurde, zastraszyłeś mnie. Siema. Bonnie tu jeszcze jest. No nie no. Wypad, Chica. Wypad, Chica. Wypad, Chica. Wypad, Chica. No idź se! Ale ty jesteś dziwka. Do ostatniego procenta mi za wszystko. No nie. To ja się w to nie bawię, no. Weźcie sobie w dupę co tego. O cholera, czy to Freddy Fazbear? Au, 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 au. Au, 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 au. Au, au, au. Pierwszy jumpscare od... No nie, szósta A M nie wskoczy tak szybko niestety. Orsiej. Raw. Ale skurczysyn jak się kampi, stary. Ja jednak wskoczyła, widzicie jak to happy, happy dama? Wskoczyła jednak. E, e, a, a, a. A, a, a. Ja już piątej nie robię. A, a. Dobra, bo zaraz się nie wiem. Dobra, wypadł. Nie gram we FNAFa. Nie! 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 Tylko nie O B S Studio! Nie, no proszę, tylko nie O B S. Nie wywalaj mi O B S-a, stary. Dobrze mi live'a chociaż nie wykupiło. To chociaż na tyle dobrze, nie? Jutro do szkoły trzeba iść, no i dupa.
Dziwne. Dobra. Nie wiem, nudy jak w dupie. Poglądam se Twitcha. Albo... Ua! Ej, Naruciak! Naruciak wypuścił nową muzyczkę. No. Braciszku, ma Naruciak wypuścił nową muzyczkę. Hipokryta. Uwaga, tak, nie słuchałem jej jeszcze, ale słyszałem, że wypuścił. Y, Słyszałem, że wypuścił. Nie słuchałem jej jeszcze, a to zobaczymy sobie, e, ponieważ ponieważ to damy tak zwaną publiczną ocenę. Publiczną ocenę. Em, ja jeszcze nie słuchałem, więc spoko, ale nie wiem, jak niektórzy. Ta muzyka jest długa w sumie. No. Ja nie mam jakiegoś takiego, wiecie, takiego vibe'a na... Naruciak hipokryta. Dobra, lecimy. Ale wy tylko chyba nie będziecie słyszeć. Chyba. Znaczy. Dobra. Oglądamy, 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 oglądamy. Ale nie wiem, czy tego słychać. Nie, nie wiem, co jest, kurde, ale nie słychać tego. Słychać się na live'ie. I mega laguje w ogóle ten cały live. Tak. Ale nie wiem czemu, ale nie słychać na live'ie tego ty. Trupnie. Eee, eee. Nie, tylko ja go słyszę. Rim.
Nie, powinien się pokazywać w mikrofonie kropeczki, a mi się nie pokazują, czyli wy tego nawet nie słyszycie. O gówno. No cóż, no chciałem ocenić chociaż. Chciałem chociaż ocenić, ale dupa. Kończę to gówno, bo nic się nie da. To jest y, niewolny kraj. Nara. Do widzenia.